Cześć! Dzisiaj przylatuję do Was super przepisem na skrzydełka z boczniaków, jak z fast foodu, a pomoże mi w tym airfryer. No to co? Zaczynamy gotowanie. Napój sojowy połączę z sokiem z cytryny. Potrzebuję około szklanki płynu i około łyżki soku z cytryny. Wymieszam składniki i odstawię na 5 minut. Powstanie coś, co będzie przypominać w wyglądzie maślankę lub kefir. Zobaczcie, jak zmienia się struktura napoju. Robi się gęstszy. Teraz przygotuję boczniaki. Jeżeli boczniaki mają mocne zgrubienia, odcinam je. I lekko nacinam, gdyż chcę, żeby moje boczniakowe skrzydełka były naprawdę solidnymi porcjami grzybów. Teraz moją masę wzbogacę o sos sojowy, czosnek granulowany i słodką wędzoną paprykę. Dodatkowo trafi tutaj jeszcze sól i pieprz. Teraz chcę, żeby ta masa jeszcze bardziej zgęstniała, więc dodam tutaj mąki pszennej. Około pół szklanki mąki dokładnie rozprowadzam w mojej masie napoju sojowego z przyprawami. I to będzie taka marynata, w której zaraz zanurzę moje grzyby. Każdego boczniaka wkładam do marynaty i dobrze je obtaczam. A teraz przygotujemy składniki na suchą panierkę. I znowu potrzebuję tutaj mąki pszennej, którą połączę z mąką ziemniaczaną. Jeśli lubicie grzybowe przepisy, to polecam Wam przepis Karola na makaron z sosem grzybowym à la boloński. Teraz wzbogacam przyprawami suchą mieszankę. Trafił tu jak zwykle suszony czosnek, słodka wędzona papryka, ale dodatkowo ostrości nada mi ostra papryka mielona, a koloru doda kurkuma. Ponownie całość doprawiam solą i pieprzem. W tej mieszance nie ma jeszcze nic chrupkiego, a za chrupkość tych ekstremalnie chrupiących skrzydełek z boczniaków odpowiadać będą płatki kukurydziane. Muszę je teraz rozdrobnić. Najprostszy sposób: do woreczka lub worka strunowego przekładamy pożądaną ilość płatków. Teraz wystarczy lekko pouderzać je wałkiem. Sami poprzez odpowiednie wałkowanie nadajecie wielkość płatkom kukurydzianym. Ja chcę, żeby było różnorodnie. Teraz wystarczy tylko wymieszać te wszystkie składniki, no i zacząć panierowanie. Boczniaka przekładam do suchej mieszanki, obtaczam w niej z każdej strony. Przez to, że marynowanie w tej gęstej masie odbywało się przez jakiś czas, grzyby uzyskały smak, a jednocześnie marynata stanowi taki klej, w którym przyklejają się wszystkie składniki mojej panierki. No i teraz chcemy tą ekstremalną chrupkość, więc ponownie przełożę boczniaka do mokrej masy I znowu obtoczę go w niej dokładnie. Czynność tą powtórzę dla wszystkich grzybów, które mam w misce. I żeby odchudzić całość, smaruję moje boczniaki olejem rzepakowym. Oczywiście możecie wykorzystać taką oliwę w sprayu. Jak jest sezon grillowy, to zawsze jest w Lidlu i warto wtedy zrobić sobie jej zapas. Takie nasączone kotleciki przekładam do kosza airfryera. I znowu z tej strony delikatnie je posmaruję. Chcę, żeby były rumiane. Jeśli nie macie jeszcze airfryera, polecam Wam wykorzystać do tego przepisu smażenie na patelni na głębokim oleju lub pieczenie w piekarniku. Tak przygotowane kotleciki trafiają do frytownicy. No i teraz czas. Potrzebujemy temperaturę 200 stopni przez 15 minut. O. Więc teraz najlepsza pora, aby przypomnieć Wam o naszej playliście z przepisami wegetariańskimi. A ja zabieram się za sprzątanie. Teraz jesteście ciekawi, jak to wygląda w środku? To zobaczcie, chrupiące boczniaki. I teraz pytanie do Was. Jakie inne danie inspirowane fast foodem w wersji odchudzonej chcielibyście zobaczyć na naszym kanale? A jak już mówimy o kanale, to nie zapomnijcie o subskrypcji. No i teraz coś, na co każdy z Was czeka, a ja w szczególności. Degustacja. Zróbcie to w domu. W opisie znajdziecie linki, wszystko, czego potrzebujecie. Pyszne to jest. A jak cudownie doprawione.